Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w poniedziałek na karcie dnia na wtorek, czyli na 10 listopada 2020 roku. Ale zauważcie, że rok już nam się kończy. Jeszcze chwilę i o matko, nie? Kochani, no dobra, co by nie przedłużać, zobaczmy. Dziś karty cygańskie w obiegu. Zobaczmy, co też wylosowałam z kart cygańskich. To mamy, kochani, radość albo też wesołość. A tutaj mamy wytrwałość, czyli taka oko Boga, nie? Oko Boga. Zobaczmy teraz, co jeszcze tutaj z wyroczni. Gwiazdy. No, <clears throat> ja myślę, że we wtorek będziemy prowadzeni przez opatrzność. To po pierwsze. Nie zabraknie nam wiary w siebie, w swoje możliwości. Tutaj możemy też zostać zaskoczeni czymś miłym, na przykład jakąś niespodzianką, jakimś prezentem, jakimiś dobrymi informacjami, niespodziewanym jakimś sukcesem. Tutaj coś może nam, kochani, może nas tak ucieszyć, że aż będziemy tańczyć z radości. Dokładnie. To jest taka zapowiedź też tutaj korzyści materialnych. Takie mam skojarzenia z tymi kartami. Korzyści materialnych, coś, co będzie dla nas sukcesem, którego będziemy może mogli dotknąć, nie? Kochani, karta wytrwałości też mówi tutaj, że strzeże naszych granic i zakończenie dnia właśnie będzie pomyślne. W ogóle ten dzień będzie taki, że tak jakbyśmy byli pod wpływem tych gwiazd, nie? Prowadzeni przez gwiazdy. Pod opieką gwiazd. Dokładnie. I teraz tak, co mówi ta karta gwiazdy? Karta gwiazdy mówi nam o cyklach życiowych, nie? Które nieustannie przechodzimy w życiu, które dzieją się non-stop, codziennie, co chwilę, co sekundę, co minutę. To karta takiego osiągania aspiracji i szczytów życiowych. O tym mówi właśnie karta gwiazdy. Czyli mam takie odnoszę wrażenie, że wystarczy spojrzeć w kosmos, nie? Spojrzeć w te gwiazdy. I co tam zobaczycie? Tam zobaczycie, że tam nie ma ograniczeń. Dokładnie. I takie odnoszę wrażenie, żeby nie dać się ograniczać, nie pozwolić się ograniczać, ale i też korzystać z tego, że mamy wolną wolę i mamy wiele możliwości. Że nie mamy tylko jednego jednej opcji wyboru, ale mamy wiele opcji wyboru. Więc z tego można korzystać, z tego możemy czerpać. Takie odnoszę wrażenie. Dodam jeszcze, że tutaj też może być dobry dzień na odbudowanie więzi partnerskich, przyjacielskich i więzi z jakimiś dawno niewidzianymi znajomymi, którzy kiedyś być może byli nam bliscy. Kochani, jeżeli chodzi o wibracje dnia, to tak, dzień sprzyja szczęśliwym rozwiązaniom, aktywności, pozytywnym obrotom spraw, wytrwałości, łapaniu okazji, jakichś szans, możliwości, koncentracji i wydarzeniom, które mogą nam pomóc zmienić tor spraw, bieg spraw, no, zmienić nasze życie. Po prostu. Jakie trudności możemy napotkać? No, kochani, zewnętrzne przeszkody, absolutnie zewnętrzne. Wszystko, co jest niezależne od nas. Możemy się spóźnić na tramwaj, bo po prostu nasz zegarek się spóźnia, nie? Na przykład, to jest taki tam przykład. Trudnością, kochani, może być też nasze negatywne myślenie, nasz pesymizm, brak radości właśnie, tak? Niezadowolenie, jakaś rezygnacja przed metą z jakichś ważnych spraw, czy z rzeczy, które były dla nas ciekawe, czy interesujące, czy ważne. No i błędy w działaniu. To mogą być te trudności, nie? Więc tutaj zwróćcie na to uwagę. A jak możemy pokonać te trudności, kochani? Stabilizacją wewnętrzną, pozytywnym myśleniem, zdaniem sobie sprawy z tego, czego się chce. Tu trzeba wiedzieć, czego się chce. Po prostu. Oczywiście kontrolowania spraw i sytuacji na bieżąco, taką męskością, odwagą, mam wrażenie, dumą, honorem, wytrwałością, ale i czasem też przejęciem inicjatywy w sytuacjach, które będą tego od Was wymagały. To chyba by było wszystko, co miałabym Wam do powiedzenia, jeśli chodzi o wtorek. Czyli znowu kolejny dzień, w którym może być całkiem ciekawie, pomimo tego, że wydaje nam się, że wcale tak nie jest. A wiecie, to, że nam się wydaje, to nie znaczy, że tak nie jest, bo to wszystko jest w nas. Tylko wystarczy się na to otworzyć. I tak jak mówię, patrząc w gwiazdy, patrząc w kosmos, tam nie ma żadnych ograniczeń. Tam są tylko możliwości. Kochani, życzę Wam wspaniałego wtorku. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Do zobaczenia, do jutra. Pa, pa.